Siema, siema, z tej strony PabloPL i w dzisiejszym odcinku dowiecie się, ile zarabia Friz, czyli najpopularniejszy youtuber na polskim YouTube. Także ja chciałbym was prosić o zostawienie łapki w górę, subskrypcji na moim kanale oraz napisanie jakiegoś dowolnego i miłego komentarzu, a ja za to przypnę wam serduszko. Także ja już bez zbędnego przedłużania zapraszam was do odcinka. Friz w jednym z wywiadów zdradził, ile pieniędzy rocznie wpływa na jego konto. Kwota jest naprawdę imponująca, bo mowa tu o 10 milionach złotych. Co youtuber robi z tymi pieniędzmi? O tym dowiecie się w dzisiejszym odcinku, także oglądajcie do końca. Friz to milioner. Oprócz tego, że ma ponad 3 miliony subskrypcji na swoim koncie YouTube, prawie 2 miliony obserwujących na Instagramie, to ujawnił też, że na jego konto wpływa 10 milionów złotych rocznie. Skąd takie pieniądze biorą się u 23-latka? Co Friz z nimi robi? To wszystko zdradził w wywiadzie u Filipa Nowobielskiego, który jest gospodarzem kanału Duży w Maluchu. Karol Wiśniewski, czyli popularny Friz, jest najprawdopodobniej najbogatszym youtuberem w Polsce. Na jego konto rocznie wpływa 10 milionów złotych. Jak zaznaczył Karol w wywiadzie dla kanału Duży w Maluchu. Jest to roczny obrót jego firmy. To jest kwota, na którą składa się kilka czynników, np. sprzedaż gadżetów w sklepie czy współpraca reklamowa. Friz stwierdził również, że jest bardzo dobrym szefem. Cytuję. Jeżeli moja firma robi obrót w wysokości 10 milionów złotych, to wychodzę z założenia, że moi współpracownicy też muszą bardzo dobrze zarabiać. Ja wam dziękuję za oglądnięcie tego odcinka do końca. Jeśli wytrwaliście do tego momentu, napiszcie hashtag koniec, a ja wam przypnę serduszko. I nie zapomnijcie również o zostawieniu kciuka w górę. Yo!